Dzień dobry, kochani. Mam taką spódniczkę i taką bluzkę.
Jest ze skarpetki, co? Pokaż.
I takie skarpetki.
Mm.
A Zosia ma też, ale ma krew.
No ma klewkę, bo se aukę zrobiła, prawda?
Tak.
Obrót, obrót, proszę panią. Uhu! Dziękujemy. Dzień dobry, cześć wam kochani. Um, a propos wczorajszej informacji, e, którą wam dałam, w ogóle strasznie mało mnie jest na Instagramie, ale e, myślę, że rozumiecie moją sytuację i brak jakby głowy do jakiejkolwiek tutaj um, aktywności z mojej strony, a też nie chcę was za bardzo jakoś tam e, zamęczać, bo e, okres jest świąteczny, rodzinny i on ma być e, przyjemny, miły, a wiem, że niektórzy też się przejmują moją sytuacją i jest wam przykro i bardzo to doceniam i dziękuję wam za to. E, ale no nie chcę też jakby, żebyście podczas tego okresu gdzieś tam myśleli o mnie źle, w sensie, żebyście się przejmowali, bo to ma być miły czas dla was, rodzinny, ciepły. A u mnie jest tak jest i jakby <laughs> przeżyję to, wiadomo. Jakie wyniki? Um, wczoraj dostałam wyniki i są złe. Moje C R P jest bardzo, bardzo podwyższone w stosunku do tego, co miałam. I jutro jestem przyjęta na oddział do szpitala w Otwocku, gdzie jutro mieliśmy jechać już na święta. Ale jeszcze nie jest, mm, jeszcze nie jest powiedziane, że tych świąt nie spędzimy z rodziną całą moją. E, Jutrzejsze wyniki, punkcja, U S G i tak dalej pokażę, jak sytuacja już tak dogłębniej. Przy, o moich przeczuciach nie będę mówiła, bo też piszecie, że muszę do, pozytywnie się nastawić, ale z takim pozytywnym nastawieniem ciężko jest, mi przynajmniej. Nie wiem, jakoś tak. Ale plusem jest to, że postanowiłam dzisiaj spakować się. Całą rodzinę pakujemy i auto będziemy mieli już takie przygotowane do wyjazdu. Najwyżej jutro po prostu cała ekipa będzie się wypakowywać, a ja święta w szpitalu. Fajnie, co? Może jakiegoś live'a zrobię, słuchajcie. Poopowiadacie mi, jak tam u was przy stole świątecznym. A co tam? No, także życzę wam miłego e, popołudnia. E, cieszcie się zdrowiem, <laughs> to przede wszystkim. E, no i co tam? Życzę udanego pichcenia, gotowania, pieczenia i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek podejrzewam, że dzisiaj jeszcze e, zakupy, e, zakupowy szał, bo widziałam, co się dzieje w galerii.